I właśnie w kontekście tego całego Ter Stegena pojawia się pytanie, czy takiego gościa, który nie daje nic na plus, no nie, Flick będzie chciał tak szybko forsować do pierwszej jedenastki. I on też często mówi na tych konferencjach prasowych, że, yy, że on patrzy na treningach, on widzi na treningach, że on zobaczy tego Ter Stegena i powie, no, no jednak kolego nieźle bronisz, to jednak Szczęsny siada, nie? To jest jakby u was naprawdę w pracy umarł wasz kolega na przerwie na lunch i wy normalnie idziecie potem do pracy i jest super, nie? Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Szczęsny ostatnio, jak wiemy, w Barcelonie forma mutant, broni jak kot, ale zbliża się powoli powrót Ter Stegena. No i co to oznacza? Czy on będzie dalej bronił, czy usiądzie na ławie, czy coś innego się wydarzy, czy zrobi salto? Nie wiadomo, więc o tym dzisiaj będziemy mówić. Zapraszam. Pierwotnie zdaje się, że Ter Stegen miał wylecieć gdzieś no, do końca sezonu i pozycja Szczęsnego no, w tym kontekście wydawała się niezagrożona, ale ostatnio pojawiły się informacje, że Ter Stegen może jednak wyzdrowieć szybciej i że może pojawić się już na ćwierćfinałowe mecze Ligi Mistrzów, w których, no mówmy się, że raczej Barcelona weźmie udział, no bo nie wyobrażam sobie, żeby przegrali u siebie z tą Benficą, jest to według mnie naprawdę niemożliwe. Więc tak, Ter Stegen miałby być już gotowy na te mecze i oczywiście na wszystkie pozostałe La Ligi. No i tutaj pojawia się wielkie pytanie, czy Flick na niego postawi i po prostu uziemi tako z dnia na dzień Szczęsnego. I nie wiem, czy powinniśmy bawić się w kotka i myszkę i udawać, że nie wiemy, znaczy, no bo właściwie nie wiemy i, i trochę Flick jest w tym sensie nieprzewidywalny, ale no logicznie rzecz biorąc, tak patrząc na to naprawdę, odłączając się od bycia Polakiem, mimo tego, że mam koszulkę reprezentacji na sobie, to uważam, że no, logicznie byłby to strzał w stopę, byłoby to mega słabe, no bo tak jak wspomniałem na samym początku, w pierwszych sekundach na wstępie, Szczęsny ostatnio jest kotem, tak? Odkąd, przypominam tą statystykę, że odkąd Szczęsny zaczął grać regularnie w tym pierwszym składzie, odkąd wygryzł Penię, to Barcelona jeszcze nie przegrała meczu. Oczywiście można by się sprzeczać, jaki on miał wpływ przy tym, no nie, no bo chociażby takie mecze jak ten z Benficą w Lidze Mistrzów w fazie grupowej, ten pięć do czterech, tak, no to tam Szczęsny wydaje się, że robił wszystko, żeby Barcelona jednak przegrała ten mecz. Więc rozumiem, że można się kłócić, czy na ile to był Szczęsny, na ile to drużyna i jej dyspozycja odpowiada za, za ten wynik. No ale fakt jest taki, że odkąd wszedł do bramki, to jednak nie przegrywają, tak? I, i szczególnie w tym ostatnim meczu z Benficą, nie tym właśnie pięć cztery, tylko tym jeden do zera, tym, tym ostatnim w jednej ósmej, no to w tym Szczęsny pokazał się rewelacyjnie i gdyby nie ten występ Alissona w równoległym meczu Liverpoolu, no to, no to w ogóle byśmy tutaj mogli mówić o, o najlepszym występie bramkarskim do tej pory w Lidze Mistrzów. No więc Ter Stegen taki pojawiający się nagle po kontuzji i wchodzący do składu wydaje mi się lekko nierealny. Tym bardziej, że jak w ogóle popatrzymy na Ter Stegena w całości, na jego całokształt, to nie wydaje mi się, że on kiedykolwiek był takim bramkarzem, który strasznie był taki mocno przekonujący. Znaczy jego czas panowania w bramce Barcelony jest bardzo długi, bo tak naprawdę to jest chyba, no co, dekada już? Mi się wydaje, że on gdzieś w dwa tysiące piętnastym szesnastym to on już, już wtedy takim pierwszym bramkarzem mógł być. No nie, więc to jest długi czas, ale te, ten jego długi czas wynika raczej z tego, że był po prostu solidny i myślę, że to akurat wielu fanów Barcelony zgodzi się ze mną, którzy nieco częściej patrzą na, na występy właśnie Ter Stegena i całego klubu, że on nigdy nie był niesamowity, był po prostu solidny, był, był dobry, był solidny i na tyle solidny, że nie trzeba było szukać na przestrzeni ostatnich lat. Barcelona nie musiała szukać innego bramkarza, tak, nie musiała szukać mu zastępcy, ale nie był tak niesamowity jak na przykład, nie wiem, Courtois, tak, w Realu, który no wiemy, że jest kosmitą, że te jego długie ręce slendermańskie czynią cuda, wygrywają nawet Ligi Mistrzów i różne poszczególne mecze. Też wydaje mi się, że wielokrotnie, że nie umywa się z Janem Oblakiem na przykład, który w Atletico też siedzi od czasów niepamiętnych, a wydaje mi się, że on miał więcej takich momentów, w których błyszczał i tak dalej. Więc Ter Stegen nie jest niczym niesamowitym, ale był czymś wystarczająco dobrym i jakościowym, co można było postawić w bramce i powiedzieć, mamy bramkarza, jest fajnie, on, on umie coś wyjąć, może nie uratuje nas specjalnie, ale z drugiej strony mamy Messiego z przodu, Neymara, Suareza, nie trzeba, nie trzeba. Niech on stoi, broni tam w miarę jako tako i, i będzie okej. No więc i właśnie w kontekście tego całego Ter Stegena pojawia się pytanie, czy takiego gościa, który nie daje nic na plus, no nie, Flick będzie chciał tak szybko forsować do pierwszej jedenastki, bo to nie jest właśnie porównywalne z tym na przykład, co było w Realu, kiedy Courtois był kontuzjowany i bronił Łunin. Nie? I Łunin bronił naprawdę fajnie, ale mimo to, kiedy Courtois wrócił, Ancelotti postanowił go y, dokoptować jednak z powrotem do składu i oczywiście wiemy, że skończyło się to bardzo fajnie, bo w poprzednim sezonie Real tę mm, Ligę Mistrzów wygrał i Courtois miał przy tym swój duży udział. No ale to wynika z tego, że Courtois zawsze coś daje od siebie, więc nawet jak Łunin fajnie bronił, w sensie fajnie, no tak solidnie właśnie, solidnie jak Ter Stegen, no to jednak Courtois lepiej y, mieć. No nie, z drugiej strony Szczęsny to też nie jest oczywiście bramkarz, który oferuje na co dzień jakąś taką niesamowitą wartość dodaną. On też w Juventusie wydaje mi się, że miał taką pozycję podobną jak Ter Stegen, że jego postrzeganie było podobne, czyli bramkarz solidny, fajny, któremu nie trzeba szukać zastępstwa, no nie, możemy być pewni, że on jest naszą jedynką, ale z drugiej strony jak, jak często Szczęsny ratował dupę temu Juventusowi, nie? No tak raz na jakiś czas można było usłyszeć o jakiejś super interwencji, jakiejś paradzie, że się wyciągnął jak struna, a poza tym to nie bardzo. No z tym, że mówię, teraz w Barcelonie sytuacja jest inna, teraz tym bardziej, kiedy Szczęsny jest na świeżo po tym meczu z Benficą, nie? Kiedy jest w top, kiedy wszyscy fani Barcelony, ale też wszyscy inni dookoła są w stanie docenić to, jak on, jak on naprawdę świetnie broni. No to ten powrót Ter Stegena Wydaje mi się mało prawdopodobny, taki natychmiastowy, nie? Bo to, co będzie w następnym sezonie, no to, to, to będzie w następnym sezonie, no nie? No to już jest w ogóle inna para e, kaloszy, ale oczywiście to jest taki logiczny punkt widzenia, że tak pozwolę sobie powiedzieć, no nie? No bo jednak Flick, chociażby ta jego decyzja z Penią, nie? Jakie Peña dawał powody, żeby go zamienić na Szczęsnego w tamtym momencie, w tym sezonie, no nie? Jakie on dawał powody? Peña nic nie zawalał. Mało tego, on nawet momentami bronił dobrze. Nawet w takich meczach jak w, w El Clasico, nie? On tam zatrzymywał chociażby Mbappé, pamiętam, bo bolało mnie to, <laughs> więc Peña nie dawał zbyt dużych powodów, nie? Też oczywiście nie był taki super, super, super top, kurde, Thibaut Courtois Prime, no ale nikt tego od niego nie oczekiwał, Peña bronił na odpowiednim poziomie i ta decyzja z włożeniem Szczęsnego do bramki, tym bardziej w kontekście właśnie tych pierwszych nieudanych meczów, czy to z Benficą, czy tam, prawda, innych, kiedy się zderzał z Balde, nie, czy to też była Benfica? Też chyba Benfica. To, to nie, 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 to, to nie pamiętam jaki to był też, ale był też jeden, jeden inny mecz, gdzie on tam chyba karnego sprowokował, tak? Czy, czy, czy była taka sytuacja z Szczęsnym, więc no w każdym razie wiemy, że on ten początek miał taki nieudany. No i ta decyzja z, z zamienieniem Peni na Szczęsnego to się wydawała trochę taka, że no, zamienił stryjek siekierkę na kijek, w ogóle bez sensu, w ogóle niezrozumiałe. Z perspektywy czasu okazuje się, że chyba Flick miał rację i on też często mówi na tych konferencjach prasowych, że, yy, że on patrzy na treningach, on widzi na treningach, jak on zobaczy na treningach, że ten zawodnik jest lepszy od tamtego, to on ich tak ustawi, no nie? No i, no i koniec końców miał rację, no jest jednak Hansim Flickiem, jest tym trenerem, tak, no widzi te treningi, więc chyba musimy mu troszeczkę zaufać. Jak widać, z, z, ze Szczęsnym miał rację, tylko to właśnie rodzi pytanie, czy jak Ter Stegen nie wróci, to czy nie wiem, nie, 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 nie zaimponuje mu właśnie Niemiec nagle na treningach, nie, że on zobaczy tego Ter Stegena i powie, no, no jednak kolego nieźle bronisz, to jednak Szczęsny siada, nie? Ale wydaje mi się to mniej prawdopodobne, ta zamiana Ter, Ter Stegena na Szczęsnego w trakcie sezonu niż Szczęsnego na Penię, wydaje mi się mniej prawdopodobna, głównie, nawet nie przez to, że Szczęsny teraz jest w takiej dobrej formie, ale to też, tylko głównie przez to, że to, mówię, to już będzie kwiecień, nie? Bo to się mówi za miesiąc, za miesiąc to może być, za miesiąc. No to żeby w tak kluczowym momencie sezonu <laughs> zamieniać bramkarza, bo jednak Penię wymieniał jeszcze w takim momencie nie takim ważnym, no nie, nie takim kryzysowym. To było tak z dwa miesiące temu, tak? Może nawet ponad. To była taka połowa sezonu, ale, ale to jeszcze nie jest ważny moment. Ten ważny moment w sezonie to jakoś właśnie wchodzi teraz mniej więcej, nie? Już tak powiedzmy, że jesteśmy w nim trochę, już takie preludium mamy, ale to właśnie ten kwiecień wydaje mi się będzie takim pikiem, no nie? Kiedy będą właśnie ćwierćfinały Ligi Mistrzów, kiedy już w lidze będzie też o wiele więcej wiadomo, już będzie ta, ten szczyt naprawdę, tam będzie wszystko szło na noże. I w takim momencie wymieniać bramkarza, no nie, nie wydaje mi się, żeby Flick na to poszedł, ale mówię, z drugiej strony ten jego pomysł z tym Penią był trochę taki dziki, Eee, więc może, ale podkreślę to jeszcze raz. Według mnie Szczęsny do końca sezonu bramkarzem Barcelony. Co będzie potem?
Nie wiem. Mówi się, że Szczęsny może przedłużyć kontrakt. Czy co, co to oznaczałoby dla niego w następnym sezonie? Raczej ławę chyba. I, i znowu bycie takim trochę bramkarzem, jak było z Penią, czyli że Ter Stegen będzie grał w, w La Liga, Szczęsny może w Pucharze. A może Flick taki zbuduje trochę duopol bramkarski, że oni będą na zmianę grać, chociaż wiemy, że to nie jest bardzo korzystna taka yy, idea, że generalnie bramkarz raczej powinien być jeden, a nie dwóch. Na przykład jak w Arsenalu był ten Ramsdale i Raya, nie było to korzystne, trzeba było się tego Ramsdale'a pozbyć, żeby po prostu ten Raya już był takim jeden, top jeden, no nie? Więc nie wiem, no generalnie to zobaczymy. I, i to chciałem powiedzieć parę słów na temat Szczęsnego. Natomiast y, chciałem też zahaczyć inny temat, tak pod koniec. Y, jest to mianowicie to, że wczoraj miał być mecz Barcelony o godzinie dwudziestej pierwszej z Osasuną, ale został on odwołany. Został odwołany y, z powodów bardzo no, przykrych, y, ponieważ y, umarł y, jeden tam z członków sztabu szkoleniowego, nie szkoleniowego, tylko ze sztabu medycznego Barcelony. Nie pamiętam niestety, jak on miał na imię i nazwisko ten konkretny człowiek, ale no, był, był członkiem sztabu medycznego, miał on czterdzieści lat, więc też jakby trochę, no, no gość całkiem młody, no nie, jak na, na to, że, żeby w takim wieku umrzeć, no nie. Więc sprawa absolutnie, absolutnie przykra, tragiczna i, i to odwołanie meczu jest, myślę, absolutnie zrozumiałe dla każdego człowieka rozumnego, bo ja wiem, że określenie koleś ze sztabu medycznego brzmi dosyć tak jak, jak nieważny typ, nie? Tym bardziej, że mówię, no ani ja, tym bardziej, że nie jestem kibicem Barcelony, ani większość z Was, no mówię, no nie zna tego ziomka, w ogóle nie słyszało o nim nigdy nic, bo nigdy się nie słyszy nic o tych członkach sztabu medycznego, no bo dlaczego mielibyśmy, yy, prawda? Ale warto pamiętać, że on w tej Barcelonie jednak, z tego co wiemy, pełnił funkcję taką ważną, w sensie ważną w tym sensie, że on wiele czasu spędzał z tymi piłkarzami, to było widać po ich reakcji, na przykład po tym, co tam Olmo wrzucał tam na Instagrama, Twittera czy gdzieś, że, że to, to tam relacje były nawiązane. Więc to nie jest tak, że umarł naprawdę jakiś sprzątacz woźny po prostu i o Boże, woźny umarł, odwołujemy mecz, nie? Niekoniecznie, to jest taki bliski współpracownik, praktycznie członek drużyny, umówmy się. Więc odwołanie tego meczu, jeszcze raz podkreślę, dla rozumnych ludzi jest chyba normalne, ale właśnie <laughs> chciałem powiedzieć słowo o tych nierozumnych jednak e, e, ludziach, których jest mniej, mi się wydaje. Mi się wydaje, że zdecydowanie ich mniej w tym głównym nurcie takim, to myślę, że to ta informacja w ogóle przeszła bez echa i po prostu to wszyscy przyjęli jako, jako decyzję, tak, jako że z, z, ze zrozumieniem. Ale widziałem pewien taki odłam, więc musimy go wyciągnąć, musimy go wyciągnąć chociaż na te dwa zdania, bo jednak uważam, że to warto o tym powiedzieć. Odłam ludzi, którzy byli tą decyzją oburzeni.
Albo zniesmaczeni, że jak to jest, że dlaczego, co, ziomek se umiera i co, i odwołujemy mecz, a ludzie, którzy polecieli na niego, pieniądze wydali, tak, polecieli, bilet mają i co, chcieli zobaczyć mecz, nie zobaczą? I słuchajcie, ja, te, ja rozumiem, gdybym ja był tym ziomem, który se poleciał na mecz do Barcelony, okazałoby się, że go nie ma, że go odwołali i to bezpośrednio, w sensie niedługo przed, no nie? Nie, że tydzień temu i jeszcze tam możesz sobie tam, nie wiem, przebukować coś czy cokolwiek, tylko składy je w ogóle były podane, nie? Flick podał skład Barcelony i dopiero potem w ogóle okazało się, że tego meczu nie będzie, nie? No to byłbym mega sfrustrowany, byłbym mega sfrustrowany, ale byłbym raczej sfrustrowany sytuacją, jakimś takim moim pechem, a nie tym, że klub śmiał odwołać mecz, bo umarł członek drużyny bezpośrednio, członek tego sztabu medycznego, jednak bardzo zżyty z, z zawodnikami i z wszystkimi innymi, no nie? Ja rozumiem, że można być wkurzonym, ale raczej nie na decyzję, tylko na taką ogólnie sytuację, nie? I też w ogóle jednak zostawiłbym to wkurzenie tym ludziom, bo ja na razie nie słyszałem nikogo, kto napisałby, że o, byłem na tym meczu i jestem mega wkurzony, że się nie odbył. Tylko widziałem klasycznie ludzi piszących, że pewnie ktoś, kto poleciał, na pewno jest wkurzony. Przestańcie w internecie bronić albo wypowiadać się za ludzi. Po prostu, kropka. <laughs> Przestańcie wypowiadać się za ludzi i bronić ludzi, którzy sami tego nie robią, nie? A może ci ludzie, którzy polecieli na mecz, są bardziej wyrozumiali niż wy i aż tak się o to nie wkurzają. Wow, bo rozumieją koncept śmierci bliskiego współpracownika, a wy tego nie rozumiecie. Chora akcja. No wyobraźcie sobie na przykład, że nie wiem, jesteście w waszym miejscu pracy, jeśli pracujecie i umiera jakiś wasz kolega, ale nie, że umiera dzień wcześniej, tylko w przerwie na lunch, bo ten, ten członek sztabu szkoleniowego medycznego, on umarł bezpośrednio przed tym meczem, nie? Ile tam, godzinę, dwie, nie wiem, no bardzo mało. Mówiło się, że on poszedł na drzemkę, zasnął i nie wstał, nie? Chora akcja. To jest jakby u was naprawdę w pracy umarł wasz kolega na przerwie na lunch i wy normalnie idziecie potem do pracy i jest super, nie? Albo wyobraźcie sobie, że jesteście, nie wiem, w szkole. Na przykład ja nie pracuję, jestem w szkole. I na przerwie umiera, nie wiem, nauczyciel. Nauczyciel umiera na przerwie. I potem są normalnie lekcje. No nie wiem, wydaje mi się to konceptem lekko dziwnym. Nie wydaje mi się, żeby ci nauczyciele inni byli w stanie po prostu te lekcje tak o bez mrugnięcia oka przeprowadzić. Tak samo jak piłkarze nie byliby w stanie bez mrugnięcia oka zagrać meczu po czymś takim. Więc to jest tylko taki mój apel, że yy, no bądźmy jednak czasem tymi ludźmi, zrozummy, że, że to naprawdę jest sytuacja bezprecedensowa i, yy, i dobrze, że ten mecz został odwołany, naprawdę yy, tak, tak trzeba było. Więc na dzisiaj to by było tyle. Widzimy się, mam nadzieję, za tydzień. Do zobaczenia. Hej!